Witam was serdecznie. Z tej strony Emperiux Mapper. Może to, co chcę dzisiaj powiedzieć, będzie głupie i w ogóle się będziecie pytać, w jakim to miało być celu. Ale może lepiej warto posłuchać drugą osobę, co ma wam do powiedzenia. Chciałbym wyrazić swoją opinię na temat tego, co się dzieje aktualnie z mappingiem i w ogóle o wszystkim. A więc, drodzy maperzy, panie i panowie, mapping jest częścią tego, co tworzymy i robimy. Tworzymy historie, różne animacje i wiele innych rzeczy. Każdy na pewno pamięta stare dobre czasy, kiedy to na topie byli tacy słynni maperzy jak Bernie, Six, Frezi, Filip, Skate X D i wiele innych. Opowiem może o tym, jak ja widziałem tamte czasy. Było to powiedzmy dwa lata temu albo i więcej. Każdy się cieszył i patrzył, jak co chwilę powstawały odcinki ulubionych maperów. Czułem radość i chęć poznania tego, co ludzie tworzą. I również miałem nadzieję, że te czasy będą trwać wiecznie. Wtedy po oglądaniu mnóstwa odcinków Polsko-Węgra, czy też Berniego, stwierdziłem, że też chciałbym spróbować sił w tej dziwnej rzeczy i należeć do tej społeczności. Teraz obecnie jakoś nie widzę, można tak nazwać, pociechy czy radości. Coś umilkło. Niektórzy wielcy maperzy znikali, to jakieś hakerskie zagrywki na konta lub także YouTube usuwa niektórym konta. Wiedziałem, że coś nie tak. Dzisiaj zamiast legend polskiego mappingu mamy nowych i również utalentowanych maperów z G W. Teraz możemy słyszeć tylko pogłoski, że maperzy umierają. Brakuje nam tego optymizmu, chęci i dalszego robienia, nie czując żadnej pociechy, bo albo zabraknie pomysłów, albo z nudów odchodzimy z tego świata. Jeśli chcemy ratować to, co powoli umiera, to musimy się wzajemnie pomagać i współpracować. Nie mówię, że każdy ma się lubić, ale przede wszystkim szanujmy tę drugą osobę. Życie czasami składa się z wyborów. Musimy podejmować decyzje i nawiązywać kontakty z nowymi osobami. Tak samo moim odczuciem jest przekonanie o tym, że nieważne, czy ktoś jest słabszy, czy dobry, czy wielki, czy mniejszy. Wszyscy stanowimy wspólną jedność i łączy nas wspólne zajęcie, hobby, nasz mapping. Nie mamy i tak pojęcia, jak długo ten nasz mapping pożyje. Mapping stale się rozwija, o nowoczesne style, dodatki i wiele innych. Ciężko jest coś wymyślić samemu, aby rozwiązać ten wspólny problem. Dlatego założyłem organizację O M Z.
Będzie ona miała za cel zminimalizowania ryzyka opuszczenia maperów, pomoc innym i polepszenie mappingu. Powstała po rozpadzie Z F M i trochę ten serwer ulepszyłem. Cała organizacja będzie miała praktycznie takie same działania jak dzisiejszy O N Z. Można by ująć, że organizacja będzie O N Z-owską grupą w maperstwie. Zapraszam niezwłocznie do tej organizacji tych, którzy chcą być wspierani i pomagać innym osobom, aby mapping mógł stanąć na nogi. Ja przyszedłem tutaj w celu pokazania innym, co potrafię i co wiem. Jeśli czegoś nie potrafię, to nic nie szkodzi. Każdy ma prawo popełniać błędy, aby potem móc je naprawić i udoskonalać swoje zdolności. Każdy ma swoje słabe i mocne strony. Na każdego zawsze przychodzi czas. Kluczem do sukcesu jest to, aby każdy mógł dobrze ocenić samego siebie i poznanie swoich mocnych i słabych stron. Jeśli ich nie znasz, nie uda ci się. A jeżeli powstrzymujesz swój talent w sobie, to nigdy nie zwyciężysz. To wszystko, co powiedziałem, jest moją opinią. Wasze na pewno będą inne i należy je tak samo uszanować jak każdego. Jeśli jesteście ze mną, to zapraszam do wspólnej współpracy w imię dla dobra maperstwa. To tyle na dziś. Dziękuję z mojej strony. Proszę bardzo.